Siema, witajcie, ja jestem Trako, słuchajcie, dzisiaj lecimy z kolejnym odcinkiem jeden na jeden z widzami. Dzisiaj lecimy z Parasolem.
Siema.
Dobra, lecimy jeden na jeden. Jeżeli wy chcecie wziąć udział, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, yy, napiszcie swój nick w komentarzu, no i to tyle. A my już lecimy do jeden na jeden. Dobra, zaczynamy. Dobra, niebieska emeczka, fioletowa pompka i tyle. No, ej, ej, zablokowałem! Dobra, już się... Dobra. Szok. O kurde, dobra, okej. Left. Nie, dobra, myślałem, że cię zdaszkowałem. Ale się tak nie, ale się tak nie stało. No i teraz. Teraz cię zdaszkowałem. O, krak. Jak? O. Dobra, dead. Ale jestem drewnem. O, sto sześćdziesiąt i... Dead. Let's go.
Aha.
Bo ja teraz nagrywałem film, jeszcze go nie ma na kanale. I też y, taki trochę spocony chłop, y, ten, no, zagrał ze mną i było dwa zero dla niego i potem nagle pół dwa jeden z dupy. Czy ja właśnie sobie Mungra Classica zrobiłem? Dobra. No jest, no niestety do zerka.
O nie.
Chodź tutaj do mnie. Jak myślisz, co poszło nie tak trochę?
Nierozgrzany.
Dobra, to piąteczka, dawaj za gierkę. Fajna giereczka. Yy, no i co, wy zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Yy, no i co, do następnego. Nara.